Tendencje na rynku pracy są wyjątkowo dobre dla osób, które mają fach w ręku. Ślusarz czy stolarz to najbardziej pożądane zawody. Gorzej radzą sobie osoby, które mają na przykład tytuł magistra. To właśnie te osoby często nie mogą znaleźć pracy. Dlatego Urząd Pracy ma zamiar opracować program wsparcia i rozwoju, który pomógłby znaleźć w przyszłości dobre zatrudnienie.
Chcielibyśmy właśnie doprowadzić czy zrealizować takie przedsięwzięcie, które w większym stopniu łączyłoby potrzeby pracodawców z kształceniem zawodowym. W największym uproszczeniu, czy w największym skrócie rzecz biorąc, miałoby to polegać na tym, żeby organizować tym uczniom z jednej strony praktyki staży u pracodawców, żeby rzeczywiście w miejscu pracy, w miejscu wykonywania zawodu uczyli się wykonywania tych czynności. Z drugiej strony, jeśli będzie to możliwe, jeśli będzie taka potrzeba, doposażać placówki kształcenia zawodowego w niezbędną bazę właśnie do praktycznej nauki zawodów.
Minęły już czasy, kiedy osoba z wykształceniem wyższym była przyjmowana do pracy ze względu na swoje osiągnięcia. Dlatego teraz szanse na rozwój mają osoby po szkołach zawodowych.
Szkolnictwo zawodowe od kilku lat nie cieszy się najlepszą opinią, to znaczy gdzieś jednak takie uwarunkowania społeczne kierowały czy wskazywały młodzieży raczej taki kierunek edukacji ogólnej, zmierzającej właśnie ku wyższemu wykształceniu. Dziś już chyba wszyscy wiemy i to też jest powszechna świadomość i wiadomość, że nie dla każdego, nie każdy musi kończyć tą ścieżkę edukacji dyplomem uczelni wyższych. Niektórzy doskonale mogą odnajdywać się w wykonywaniu zawodu, bo mają ku temu i predyspozycje, i zainteresowania.
Urząd Pracy ma podjąć działania mające na celu zmienić wizerunek szkół zawodowych, które istnieją w przeświadczeniu społeczeństwa jako szkoły gorsze.
Absolutnie nie jest żaden wstyd i rzeczywiście można doskonale odnaleźć się na rynku pracy, często dużo lepiej niż zdobywając kolejne etapy poziomu wykształcenia, samo realizować, bo praca w wymarzonym zawodzie, w którym się doskonale czujemy, który spełnia nasze pasje i oczekiwania, będzie przynosiła dużo więcej satysfakcji niż coś, co nas nie interesuje, co wykonujemy trochę na siłę.
Przed wyborem swojej ścieżki edukacyjnej warto dobrze się zastanowić, czy wybrać studia, czy może spróbować realizować się w zawodzie, który zdobyło się w szkole zawodowej. Warto również dobrze sprawdzić, jakich zawodów brakuje na rynku pracy lub jakie są najbardziej pożądane.